Cel życia. Czy wiesz, po co jesteś na tej ziemi? Czy wiesz, jaki cel tutaj masz? Pan Jezus tajemnicę odkrył nam, byś w Bogu w posłuszeństwie na ziemi trwał. Nie bardzo to się człowiekowi podoba, by w taki sposób tu na ziemi żył. Bóg przecież nie jest taki srogi, by od razu konsekwencje wyciągał. Tylko Pan Jezus wykonał ojcowski plan. W posłuszeństwie Ojcu do końca trwał. Bóg nikogo zmusić do tego nie może. Chce, byś to uczynił wyłącznie z miłości i dobrej woli. Czy wola Boga dla mnie cenniejsza jest? Czy raczej by jej przeciwstawić się? Odpowiedzialność przed Bogiem dzisiaj masz, więc wykorzystaj dany ci na ziemi czas. W Panu Jezusie to realne jest. Proszę, Panie, Ty kształtuj mnie. Chcę, Panie, po tej dobrej stronie być, nie religijnym, ale życiem Jezusa żyć. Chcę domem chwały się stać, by Pan Jezus z Ojcem we mnie mieszkanie miał, by kochać Stwórcę i stworzenie Jego. To zaszczyt i szczęście dziecka Bożego.